Poszła jakaś plotka, że Deldova M S P nie żyje. Ogólnie wrzucanie swojego dziecka do internetu to nie jest dobry pomysł. Przepraszam wszystkich urażonych. Dlaczego likerzy M S P nie mogą żyć w zgodzie? Dlaczego? Na Instagramie Deldova M S P, który bardzo dobrze znacie z tego, że po prostu sprawdzamy tam co jakiś czas liki z moviestarplanet dotyczące właśnie nowości, zmian, update'ów i tego typu rzeczy, pojawił się statement, tajemniczy statement. O co w nim chodzi? Prawdopodobnie poszła jakaś plotka, że Deldova M S P nie żyje. Nie wiem, gdzie ta plotka była, bo do mnie osobiście w ogóle nie dotarła. Deldova w każdym razie się tego odniosła, więc najwidoczniej to była jakaś głośna sprawa, tylko być może nie w mojej bańce, być może gdzieś na jakichś Discordach, yy, czy innych platformach, na których nie bywam. Wydaje mi się, że ta plotka wynikła z tego, że Deldova po prostu od ponad dwóch tygodni nie wrzuciła żadnego lika na swojego Instagrama, więc może dlatego ktoś po prostu sobie takie żarty zrobił i poszło to gdzieś dalej w jakiś niekontrolowany sposób. W każdym razie Deldova się do tego odniosła w swoim statemencie, w którym pisze I am not dead, w sensie nie jestem nieżywa, w sensie, że żyję, nie spoczywam w pokoju, nie miałam wypadku samochodowego i nie jestem poszkodowana. To tylko moi konkurenci w likowaniu rozprzestrzeniają kłamstwa, żeby mnie wyprzeć z biznesu, bo nie wrzuciłam żadnego posta od tygodnia. Nie wierzcie nikomu, kto mówi, że nie żyje. <laughs> Mamy potem kolejne storki, które pokazują, w jaki sposób y, inni likerzy nabijali się z Deldowej, robili z niej memy lub, no nie wiem, w jakiś inny sposób jej uprzykrzali życie. Best of Deldova hate. Wszystko z tego, co za chwilę będzie pokazane, było dostępne publicznie. Nie rozprzestrzeniam żadnych prywatnych czatów ze względu na prywatność. Dobrze. No i tu mamy jakieś memy z Deldovy. Deldova w ciąży, Bachor w drodze. Nie, Deldova jest z Francji. Widziałam, że inne serwery plotkują na temat Nebuli. Ale co, jaka Nebula? O co chodzi? Nebula to jest przecież ten silnik, co tam M S P miało do niego przechodzić, czy coś? Widziałam, jak inne serwery plotkują, że się śmiejemy z wyglądu Deldowej i to prawda. A, Nebula to serwer Discord. Dobra, to wiele wyjaśnia. Teraz mamy S V X y, M S P, czyli to jest kolejny leaker. On ma ponad dziesięć tysięcy obserwujących, jego posty też często wyświetlam na streamach, więc jego pewnie znacie. Dziś dodałem tyle leaków, że nawet Deldova nic nie wstawiła. Tu jest też S V X. Bonjour Deldova. Hit me hard and soft. Nie wiem, co to znaczy. W sensie wiem, co to znaczy, ale dlaczego to zostało zaznaczone? Your skin isn't paper, please don't cut it.
O nie, przepraszam, zaśmiałam się. Aha, to jest motyw piosenki. No to o co w sumie chodzi? To jest zupełnie dla mnie niezrozumiałe, tak samo jak to. Jeżeli chodzi o to, no to wiadomo, to słabo, że się nabijają z jej wyglądu, no ale takie memy też trochę są nieuniknione. Zresztą, czy ona, nie wiem, czy teraz mam fałszywe wspomnienie, ale wydaje mi się, że ona sama postowała jakiegoś swojego prywatnego Instagrama z prywatnymi zdjęciami, tylko że nie potrafiłam go znaleźć, jak próbowałam szukać. Czy ona tego Instagrama usunęła? Prywatnego, z jakimiś zdjęciami z jej życia? Miała w bio. Dalej ma? Wydawało mi się, że już nie ma. No nie, chyba już nie ma, bo tu jest tak, M S P Info, społeczność, Leaks M S P, tu jest jej mail, no i tu jest jakaś strona, która cię przenosi do Instagram Leaks. No i to jest jej Instagram z leakami, nie? Więc nie ma już tego. Czy ona tam wrzucała swojego dzieciaka? Bo tam potem w tych kolejnych memach pojawiają się zdjęcia jej dziecka. Aha, wrzucała je sama. No to trochę się nie powinna dziwić, że ktoś z tego memuje, ale no nie wyprzedzajmy faktów, bo właśnie tutaj się pojawia to zdjęcie. Deldova myśląca, że to jest jakiś tam słodzia-, sło-, słodziaśne dziecko, ale w rzeczywistości to jest coś tam, twór szatana, o. Ogólnie wrzucanie swojego dziecka do internetu to nie jest dobry pomysł. W każdym razie nabijają się z jej wyglądu, teraz z jej dziecka również, ale czy to jest aż taki hardkorowy twór szatana? No, czy to jest aż takie hardkorowe? Rodzice czasami sami swoje dziecko w ten sposób nazywają. Nie jest to aż takie, nie wiem, obraźliwe moim zdaniem, ale no nie wiem, może ona uważa inaczej. Deldova uśmiechająca się do swojego dziecka, mówiąc, że wszystko będzie w porządku, jeśli tylko skończy nowy jakby post z ubraniami na M S P, tak? Chodzi o to, że się dzieckiem nie zajmuje, tylko robi liki na Instagrama, tak? W skrócie. Słyszałam, że Deldova y, wyskoczyła z szóstego piętra dzisiaj. Deldova mówiąca swojemu dziecku: nie dziecko, dostaniesz mleko za dwie godziny, mamusia musi zrobić nowego lika z ubraniami, które pojawią się w grze dopiero za dwa miesiące. Aha, to jest żart z tego, że ona bardzo często w ogóle wrzuca y, liki motywów, które się pojawiają potem faktycznie dwa miesiące później. <laughs> O Jezu, a dobra, co zabawne są te żarty, no. Trochę się zaśmiałam, przepraszam, Deldova. I nie są aż takie toksyczne i aż takie obraźliwe póki co. Zobaczmy kolejny, kolejną storkę. <laughs> O kurwa. Trójkąt z Klausem i Deldową albo kysnij się. <laughs> Przepraszam, ej, zaśmiałam się, no. Deldova powinna przejść na emeryturę i zacząć karmić swojego dziecięcego pracownika. Sekcja komentarzy jest wypełniona hejtem na Deldowę i oznaczę ją, żeby miała pełno pingów. Aha, czyli jacyś Ludzie pisali pod postami M S P, w sensie normalnego fanpage'a M S P na Instagramie, tego należącego do twórców gry, że Deldova kradnie im asety. Moviestarplanet, Deldova kradnie wasze asety i podpisuje, że to jej. Czy możecie zbanować jej nielegalną stronę, w sensie, no, konto na Instagramie. Dziwne. Co to w ogóle za ludzie? To są jakieś boty. Ktoś te boty kupił, co nie? To już trochę przesada moim zdaniem z tymi botami. No to już słabe, że jej Instagram próbowali zdjąć. No to już kurwa bez przesady. To już wykracza poza jakieś tam zabawne memy, śmianie się. Ja rozumiem, że jakieś takie żarty sytuacyjne, jakieś memy, no to o każdej osobie publicznej bardziej lub mniej się coś takiego pojawia. To jest trochę nieuniknione, jak pokazujesz swoją twarz w internecie, szczególnie, że Deldova też pokazywała swoje dziecko.
Chmielniak Błażej zero jeden grosz.
Deldova Masp. trzy złote. Bonjour, pourquoi tu te moques de moi? Je vais supprimer ta chaîne et voir si tu trouves ça drôle.
Już to tłumaczę. Cześć, dlaczego się ze mnie naśmiewasz? Usunę twój kanał i zobaczę, czy uznasz to za śmieszne. Ja się nie naśmie... Znaczy, no trochę się naśmiałam. Ale na przykład z tym się nie zgadzam. A, i tu jeszcze są kolejne. O, I am Deldova! Tak się ona nazywała na tym prywatnym Instagramie. I właśnie znalazłam linka pod jednym z jej filmów na kanale na YouTubie, ale już było napisane, że strona nie istnieje, więc musiała go usunąć. She's gonna call her child M S P Leaks. W sensie, że będzie nazywać swoje dziecko M S P Leaks. No okej. After feeding Deldova's child metal. Deldova and her newborn baby.
Chmielniak Błażej zero jeden grosz.
P.
Gdzie jest żart? Upewnij się, że zamkniesz okna tej nocy, albo Deldova przyjdzie i powie cześć, zapominając, żeby zajmować się swoim dzieckiem. Tutaj to ostatnie już nie zabawne. No ale ogólnie nie wiem, śmianie się z wyglądu, no niemiłe. No ale jesteśmy też w internecie, <laughs> więc no. Co jest nie tak w nazwie motywu Hit Me Hard and Soft? Jakim cudem ona to odebrała personalnie? Że bije dziecko i ona od razu to w ten sposób odebrała? To dziwne. No więc tak, tak wyglądały storki Deldovy. Ym... Nie pamiętam, kiedy ona to wrzuciła, parę dni temu w każdym razie. I pojawiły się odpowiedzi na te story właśnie od innego Instagrama z leakami, a mianowicie S V X kropka M S P. Napisał statement. Zostałem nieuczciwie wplątany w sytuację o śmierci Deldowej i chciałbym to sprostować. Nigdy nie wysyłałem żadnych wiadomości ani nie postowałem żadnych stories o śmierci Deldowej. Szczerze mówiąc, wrzucanie storek na temat fejkowej śmierci jest głupie i nieodpowiedzialne. Nie rozumiem, dlaczego autor, w sensie, że Deldova, tak? Nie rozumiem, dlaczego Deldova zawsze obwinia konkurencję likerów za każdym razem, gdy coś się jej dzieje, szczególnie kiedy Ja nie mam nic z tym wspólnego. To jest moja pierwsza i ostatnia odpowiedź na sytuację z Deldową. Nie będę się tłumaczył za zachowanie innych ludzi i nie jestem za nich odpowiedzialny. Deldova, mam nadzieję, że przestaniesz robić fejkową dramę na mój temat. To jest już trzeci raz, gdy to robisz, tylko dlatego, że zacząłem likować rzeczy szybciej niż ty? Nie wiem, czy to jest powód. Myślę, że po prostu, no bolą ją po prostu te memy, nie potrafi się z tego śmiać i bierze to personalnie, a nie dlatego, że to jest jakiś leaker competition. Zresztą on tutaj mówi, że always blames the leaker competition, że Deldova zawsze zwala to właśnie na jakiś taki na jakąś taką konkurencję wśród nich, a tymczasem on sam się do tego odnosi. Jeżeli uważasz, że Deldova to robi i że to źle, to nie rób tego sam. Next. Tutaj chyba się to odnosi do tego zgłaszania jej konta na Instagramie M S P, I guess, i że chciał się z nią skontaktować i ją przeprosić za to. Czy możesz odblokować S V X M S P na Deldowej? Chcielibyśmy coś sprostować. Dziękujemy. Hej, niestety nie mogę nikogo odblokować, ponieważ jest powód, dla którego osoba jest zablokowana. Jeśli chcesz o coś zapytać, to napisz do mnie na mi małpa deldova kropka com. No dobra. No więc chcieli się z nią skontaktować, ale poprzez Instagrama, I guess, tego S V X-a, ale ona go zablokowała i nie chce go odblokować. O Boże, ale wspaniałe zdanie. Jeżeli jest coś, czym mogłem skrzywdzić Deldową, w takim razie przepraszam. Przepraszam wszystkich urażonych. Nie mam nic do niej i próbowałem rozwiązać tę sytuację, ale ona nie chce po prostu mi odpisywać. Nie możesz mnie osądzić o zachowania innych ludzi, ponieważ nie jestem za nich odpowiedzialny. No, że może odpowiedzieć tylko na to, co on zrobił Deldowie, a nie to, co inni, że rozumie powagę sytuacji i że chciałby rozwiązać ten konflikt i że Deldova, jeśli to widzisz, to odpowiedz na moją wiadomość. Czyli coś do niej chyba napisał prywatnie i prawdopodobnie konflikt został rozwiązany. Chyba w tym temacie nie pojawiły się żadne inne storki ani na koncie S V X-a, ani na koncie Deldovy. Czy tak naprawdę Deldova tu w ogóle kiedykolwiek personalnie oznaczyła S V X-a? Ona tu tylko wyjaśniła, że nie jest, że, że żyje, tak? Sprostowała tę sytuację, sprostowała tę plotkę, ale nie widzę, żeby tu było cokolwiek. W sensie tu jest ten jeden screen właśnie z rozmowy z S V X-em i tutaj też, ale to głównie nie chodzi chyba o niego. No ale on tu właśnie pisze, że no nie mogę odpowiadać za zachowanie innych, ale to dlaczego miałbyś w ogóle odpowiadać za zachowanie innych? Odpowiedz po prostu na to, co dotyczyło ciebie. Nie musisz odpowiadać za innych, co tutaj robili jakieś inne memy na jej temat. Nie rozumiem tego trochę, tego fragmentu. I will not explain myself for other people's <clears throat> behavior. No nikt nie prosił. Nie wiem, wygląda to trochę, jakby mi tu brakowało jakiegoś jednego puzzla w tym wszystkim. Na siłę się insertuje do tego, żeby pokazać, jaki jest miły i supportive do koleżanek w branży. No chyba słabo wyszło, bo y, moim zdaniem ten statement jest taki trochę passive-aggressive. Niby tutaj przepraszam, jeżeli czymś cię uraziłem, ale z kolei tu jest, że ciągle się mnie czepiasz, bo wrzucam Wrzucam liki szybciej niż ty, więc statement moim zdaniem nie pomógł, a wręcz zaszkodził. Nie myślałam, że te osoby się aż tak kłócą ze sobą, ale no, powstała taka drama i najwidoczniej leakerzy M S P nie mogą żyć w zgodzie.